Dobry, witajcie. W tym odcinku pociągniemy dwie noce księżycowe. Będzie nudno, właściwie to nie musicie tego oglądać, ważne, żeby był materiał dokumentalny. Tu są jeszcze zdjęcia z nadmorza i właśnie, kurde, mam kupę materiału z nadmorza i trzeba by było co ciekawsze elementy wyłuskać. Tutaj mamy na przykład <clears throat> Piratów z Karaibów i falowanie tegoż okrętu. A za chwilę wspólnie przyjrzymy się falującym chmurom na tle księżyca. No to bierzmy się do sedna sprawy. Jestem na stanowisku. To jest pierwsza noc po pełni, bo w pełni wracałem do domu w środę i następnego wieczoru <clears throat> zachmurzenie paskudne i tam już widać światełko bardzo charakterystyczne, takie, z którym spotkaliśmy się już wielokrotnie, zarówno przy księżycu, jak i słońcu. W następnym filmie, tak jak zapowiadałem, weźmiemy się za zdjęcia przysłane przez Justynkę. Bardzo ciekawe zjawisko zobaczymy. Dobra, i teraz mamy te falujące chmury. To się przyjrzyjmy wspólnie, czy za tymi chmurami ten księżyc, czy on faluje podobnie do tych chmur i podobnie do Gołębiewskiego, czy też nie. Te chmury zachowują się bardzo, bardzo podobnie do tych drzew tutaj i do tego Gołębiewskiego. Popatrzmy chwilę, zaraz będą lepsze zdjęcia, będzie lepiej widać, księżyc zwłaszcza. Księżyc jest niewyraźny i blady, dlatego że dopiero wylazł z ziemi, dopiero wschodzi, dlatego jest taki przymulony. No ale spróbujmy mimo to coś wypatrzyć. Te chmury to tak wściekle falują, ten Gołębiewski też. Natomiast księżyc, jego falowanie jest spokojne, yy, nawet słabo zauważalne. Ale na pewno widzieliście nieraz księżyc wysoko na niebie będący, mocno falujący w specyficzny sposób. Jak znajdę takie nagrania, to wam pokażę przy jakiejś okazji następnej. I zobaczcie tutaj, co się dzieje. Chmury wściekle falują, dolna krawędź też z wściekłością się tak jakby przesuwała i poszarpana jest. Natomiast ta kreska pionowa z dołu do tej kropki arbuzowej wydaje się być nieruchoma, niezniekształcona. A chmury mocno falują i krawędź księżyca tak samo. Jeszcze chwila, kilka ujęć tego i przejdziemy do kolejnej nocy.
Widzieliście, co się dzieje, jakie katastrofy na świecie? Powodzie, kurde, gradobicia, cuda niewidy. Naprawdę koniec świata. Może faktycznie coś z tą naszą symulacją jest nie tak, psuje się. I to wszystko rypnie. Tutaj widzimy falowanie tych chmur, ale księżyc wydaje się być spokojny. Gdy obserwujemy słońce, to również wtedy widać falowanie chmur. Raz silniejsze, raz słabsze, a czasami nie występuje ono wcale. Będę robił porządki na moich dyskach zewnętrznych, to znajdę takie nagrania. To sobie porównamy też. I jeszcze chwilę popatrzmy na samą krawędź tę dolną, bo ona tutaj wyjątkowo mocno szaleje. Cholernie ciekawe zjawisko. I zobaczcie, czy w tym momencie ten księżyc wygląda w ogóle na kulę. Oj, powinienem powiedzieć kulę, e. Yy, I, to, i patrzmy, patrzmy na tę, na tę pionową kreskę. No nie pionową, przechyloną troszkę w lewo, prowadzącą do tej kropki arbuzowej. E, obraz nieco drży, bo ja wiecie, na tej ambonie siedzę, a wiatr wiał i mnie trząchało trochę. A przy takim zbliżeniu każdy milimetr to jest zaburzony obraz. I to już jest koniec pierwszej tej nocy popełniowej. Przechodzimy do drugiej nocy. Kolejnej, następnej. Niestety nie wyjechałem z miasta, tylko wyszedłem na obwodnicę i same tam słupy przeszkadzały cokolwiek zobaczyć. Tutaj widzimy już kreskę, podświetlony fragment chmury. Mieliśmy filmy na ten temat tego podświetlenia. Tutaj znowu widzimy charakterystyczne, ala takie trójkątne światło księżyca. I jest mgiełka w powietrzu. Jest mgiełka, bo były duże opady deszczu. Jest ogromna wilgotność powietrza, ziemi i się mgiełka unosi. O, wychylił się zza tego słupa, nawet nieźle go widać, pomimo tej właśnie mgły w powietrzu. I chmury też w tym przypadku co nieco falują. Krawędź księżyca także. Zaraz będzie to widać. Tutaj mamy chmurę, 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 ale zaraz księżyc wyjdzie z tej chmury, tej dolnej. O, o, o. To już jest księżyc i jego krawędź. Tak wariuje. I ta chmurka cieniutka to że samo.
No i zbliżamy się do końca tej produkcji. Już chmurki musimy pożegnać, nie będzie chmurek, jeszcze tylko chwila przyjrzymy się tej dolnej krawędzi i tej kresce prowadzącej do tej arbuzowej kropki. No i na koniec oczywiście musimy sobie wyjaśnić, co to tam na tym księżycu taka czapeczka, taki berecik z antenką. Co to takiego było? Czy was to zaintrygowało, czy od razu wiedzieliście, co to jest? Zrobiłem taką clickbaitową ikonkę z tymi strzałkami i z tym półkolem na głowie tego księżyca. Jakby nie wiadomo, cóż to było za niesamowite zjawisko. Ale nie gniewacie się na pewno, bo lubicie takie zagadki śmieszne. No już zaraz kończymy. Już tyle razy widzieliście to te falujące krawędzie, że pewnie zbiera was na wymioty od tego. Ale powiem wam, że mnie to się chyba nigdy nie znudzi. Wschodzący księżyc jest dla mnie po tylu latach obserwacji nadal fascynujący i jest przepiękny. A oto rozwiązanie zagadki, druty, przewody zwisające ze słupa. I to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, szczęścia, zdrowia, pomyślności wam życzę jak zwykle. Zaraz koniec wakacji, jesień i zima. Tak, tak, czas leci. Co to nam przyszłość przyniesie? Zobaczymy. Ściskam, buziaczki, cześć i pa. Do następnego razu wkrótce.